Cześć, witajcie, Krzysztof z tej strony. To jest obraz z kamerki insta 360x4. Obraz jest, w sensie kamera jest na statywie, więc generalnie trzeba wziąć pod uwagę, że oczywiście dużo lepsza będzie ta jakość, bo jest na statywie. Mogę jeszcze zrobić rzeczywiście za chwilę też e, zdjęcie z ręki, ale myślę, że to Wam też wystarczy do tego, żeby sobie zobaczyć jak to wygląda. Jest niedziela. Mamy 21.15. Już jesteśmy tak e, naprawdę już e, w niebieskiej godzinie, już 7 minut po, więc tego możecie się spodziewać, że kupicie tę kamerę. Tak, tak to wygląda, tak wygląda obraz. Wspomniałem, że ten obraz nie będzie zachwycający i myślę, że część z Was sobie właśnie jak ta kamerka nagrywa, jak zobaczy to do porównanie. Dobra, jeszcze tak, żeby było jasność, nagram też z tego. O do aparatu czyli z Samsunga S23 Ultra, że tak powiem, też materiał wideo, żebyśmy mieli sobie porównać, jak może nagrywać telefon, a jak nagrywa kamera. Insta 360 X4 to jest obraz. Szerokiego kąta i tu jeszcze ze zbliżenia, razy jeden, żeby można było sobie zobaczyć, nie wiem co, bo wiadomo, że te, te aparaty czymś się różnią. I dostaj, do, do, dodam też link do tych filmików, żebyście mogli sobie po prostu zobaczyć, jak to wygląda, i sobie porównać. Yy, jak ta kamera nagrywa? Sama kamera oczywiście świetnie sobie radzi w warunkach dobrych, świetlnych i całkiem fajnie nagrywa zarówno zdjęcia jak i wideo. Generalnie sporo plusów w versus tak naprawdę wcześniejszym modelek. Ktoś nie ma, to jest jego pierwsza, kamera to nie zauważy tego, ale na przykład kamera jest dużo szybsza, w sensie dużo szybciej przesyła zdjęcia do jego telefonu, żeby można było później te zdjęcia obrabiać, więc to jest duży plus. E, inne rzeczy, które generalnie są też, oczywiście, plusami, to bywało już bitrate, jeżeli chodzi o bitrate, no, ale to jest, rozumiem, e, chyba normalne, e, jeżeli chodzi o wzrost, to, że tak powiem, z każdego modelu następnego, jakby muszą być jakieś Według mnie nadal jeszcze słabo nagrywa ta kamera, w, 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 słabych, w, w słabszych warunkach poświetleniowych, czyli w bliższych, powiedzmy, godzinie. W złotej też już. Nie jest to tak idealnie, macie link na końcu tego filmiku do nagrania również kiedy była dokładnie 21, e, przepraszam, e, dokładnie w momencie kiedy była, e, był zachód słońca e, tutaj w Warszawie, czyli dokładnie 20.41. Możecie zobaczyć jak to wygląda mam e, nadzieję, że dzięki temu będziecie przynajmniej i czego się spodziewać po prostu jeżeli kupicie tę kamerę. Tymczasem trzymajcie się, cześć!